Wskaźnik termometru w słońcu czterdzieści siedem przecinek siedem.
To będzie kosztowało osiem tysięcy, więc to czyni jakieś...
Xin chào, dzień dobry.
Dzień dobry.
Tu Mariusz i Ola z kanału Mariola w podróży.
Cześć.
Co zostajesz?
A tutaj dają jeść, tu dają jeść. Wiesz co? A i możemy iść prosto. Szukamy miejscówki teraz na śniadanie. Dzisiaj wyjątkowo stwierdziliśmy, że mm, wyjazd opóźnimy, jako że tak dosyć wcześnie wstaliśmy w końcu.
Tak, mamy teraz plan, żeby wstawać ze wschodem słońca. No i powoli, powoli, powoli.
Prawie się to udało.
Tymczasem poruszamy się w takich uliczkach, które są tutaj w Wietnamie bardzo popularne. No, sposoby ochrony przed, przed słońcem. Ciekawe.
Radzą sobie jak mogą. A tutaj e, bardzo e, oryginalna elewacja i dach.
Aha.
Ekologiczny.
Z tego, co się dowiedzieliśmy, muszą te elewacje i dachy, co nazwałaś, wymieniać co jakiś czas, ponieważ no, nie jest to zbyt trwałe i się po prostu niszczą.
Niszczą się.
I to jest piękne, że przeszliśmy sto metrów, dotarliśmy już do głównej drogi. Życie już kwitnie.
Ja myślę, że
Xin chào.
masz ochotę na owsiankę.
Tak, wybraliśmy już miejsce jedzeniowe,
Ta owsianka przy ulicy Głośne.
ale było trudno. Oh.
E, mamy ochotę na e, owsiankę ryżową. I tutaj pani ją robi. Będzie z podrobami.
I już jest. Z tym, że było trudno, oczywiście sobie żartuję, bo przeszliśmy może z dziesięć metrów.
Za... Tak, widzę, że są paski imbiru na wierzchu, e, szczypiorek, trochę pieprzu. piętnaście tysięcy kosztuje jedna, zatem to będzie dwa pięćdziesiąt.
Bye bye. Zatem od rana realizujemy nasze marzenia.
Poczekaj, to ja chcę je zrealizować.
Mniejsze i większe.
Mmm, jaki słodziak.
Słodziak?
No.
Tak, jak spróbuję. Ah, tak, więc kokosy w delcie Mekongu mają szczególną, jakby to powiedzieć, moc, smak.
Tak, są bardzo charakterystyczne, takie słodkawe. Te mniejsze, większe są takie bardziej wytrawne, kwaśne, a malutkie mają tak skondensowany i zintensyfikowany smak. Uliczką śmigamy do naszego guest house'u, a tu obok groby.
Postawione w, za takim ogrodzeniem. Są tutaj daty tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem i tam jest jeszcze tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. Kurde. I znowu groby tuż przy chatach.
Na mapach Google wypatrzyliśmy, że tutaj właśnie po tej stronie kanału znajdują się całkiem fajne ścieżki, powiedziałbym rowerowe.
<laughs> Tak, i wjechaliśmy tutaj, mimo że to nie jest nasz kierunek dzisiejszy, ale na chwilę tutaj sobie pobłądzimy. Takie wielkie!
Ola, mówiąc takie wielkie, miała na myśli fakt, że jak jedziemy drogą, to palmy, no wydają się takie, no, no może nie, nie doniczkowe, ale, ale tu się okazuje, że one mają z osiem metrów.
Normalne, nie, nic, nic jakiegoś rewelacyjnego. Dopiero. <laughs> A oprócz takich palm, to są chyba e, palmy kokosów wodnych, tak mi się coś wydaje. Rosną inne palmy, to są palmy kokosowe.
Prawie że na wyciągnięcie ręki. Znowu się zrobiło zielono. Zresztą cały czas jest zielono, więc to może nie jest najlepsze określenie, ale zrobiło się wybitnie zielono. Jakby ktoś w Photoshopie podkręcał kolory. Dobra, idźmy zobaczyć.
Nie. No.
Yes!
Zjechaliśmy kawałek z drogi. Widzicie tutaj taki wiecheć. I są, jest, jest państwo, pan i pani, którzy z palm robią właśnie takie wiechcie. Nie wiem, czy to na opał. Można powiedzieć, że sprzątają tutaj deltę Mekongu. Piękna nasza dróżka rowerowa. Tutaj też suszą się jakieś kawałki liści od tych palm kokosowych.
Jedziemy dalej. Słuchajcie, tu jest dom i są otwarte drzwi. I chcę wam pokazać. Xin chào! Jaki piękny widok z okna mają, a właściwie okien nie mają, tylko od razu widok na palmy. Pięknie.
Pani postawiła nam taką miarę.
Michę ryżu. Okej. Aha. Pani nas obsługuje, już nam robi sos rybny z chili do, do zupy. I tak, mamy, mamy jajko z boczkiem, mamy rybę, taką, takie dzwonka ryby. Mamy miseczkę z ogórkiem i z pomidorem, michę ryżu, którą Mariusz wam pokazał. No i jest też zupa rybna.
Ja się tak najadłem, że zaraz pęknę.
Ja też.
Jeszcze do tego wszystkiego przynieśli nam jako gratis arbuza.
Arbuza. Kurde, wiecie co, ja się nie nadaję do, do takiego jedzenia. Wolę mieć wydzieloną porcję, bo jestem takim łasuchem i wpieprzam ile tylko mogę. I teraz ruszać za bardzo... Nie wiem, dasz radę?
Znajdziemy jakąś kafejkę po drodze. I hamak. O, a jeszcze jako taka ciekawostka, tutaj za nami jest stół, przy którym siedzi
Takie towarzystwo jakby z pracy albo jakieś spotkanie biznesowe.
czterech facetów. Tak często właśnie obserwujemy, że nawet w takich knajpach
Nie szukają jakichś takich, wiecie, restauracji fancy szmancy. Chociaż nie wiem, czy takie w ogóle tutaj by znalazł. No ale dobra, załóżmy, że tak. To przychodzą do takich właśnie jadłodajni. Muzyka gra, czy telewizor głośno włączony.
telewizor i gadają.
Easy.
Tutaj na jubilacie wyprzedza nasz dziadzio, a mnie zaintrygował wskaźnik termometru w słońcu czterdzieści siedem przecinek siedem. Ja się czuję jak beczka, tak objedzony. Ale czy jest lepszy sposób na to, żeby się tego uczucia pozbyć? Aktywność fizyczna! I tak rowerem będziemy odbijać teraz w mniej uczęszczane ulice.
Brawo. Hello.
Xin chao.
Oj. Jeszcze chyba...
Natomiast nie powiem, jak będzie jakaś kafejka z hamakami.
Oj, bardzo chętnie się bym teraz wyłożyła.
To będziemy usprawniać tą aktywność fizyczną polegającą na bujaniu się na hamaku. Kilka, kilka odcinków wcześniej pokazywaliśmy wam, że ziarno suszy się bezpośrednio na ulicy. I tak, i tak samo jest w tym miejscu.
Tutaj też.
Nikomu to nie przeszkadza, że połowa trasy jest wyłożona.
Też spękana ziemia. Hello, Mario.
Hello, Aleksandria. I to są właśnie te plusy wytyczania własnych ścieżek poza głównymi szlakami, trasami komunikacyjnymi. Właściwie odjechaliśmy ile? pięćset metrów. Ciao. Od głównej drogi. I mamy takie widoki, że ja mógłbym tutaj pedałować cały dzień.
No.
A tu jeszcze kolejna ciekawostka. Chciałem wam zaprezentować, w jaki sposób przewozi się duże meble. Takie jak na przykład, no trudno powiedzieć, czy to jest przeprowadzka. Tak to trochę wygląda. Albo jak wyposażenie. Taką szafę mieliśmy dzisiaj w pokoju. No i mamy taki wózik. Właściwie to przyczepkę można nazwać. O, jaka kolorowa. Do tego zwykły motor. I heja. Takie mostki towarzyszą nam.
Wow.
Proszę gęsiego, gęsiego, właściwie kaczego, kaczego.
Dlaczego?
Ale pięknie wchodzą. Jedna za drugą.
No. No to mamy naszą upragnioną kafejkę. Są też...
Może nawet w bilarda zagramy.
Mhm. Może później. Telewizor naturalnie włączony, ale też są hamaki. A my już tutaj w części kuchennej zamówiliśmy kokosy. Ci ludzie brodzą ta, tutaj w tym kanale, zbierają liście z dna i zdaje się, że budują tam tamę.
Oj. Dokładnie, budują tamę. Z tego miejsca to widzę.
Zjechaliśmy z drogi, żeby
Pokazać wam pierdylion kaczek. Ciao! Coś niesamowitego i one wszystkie w tym momencie tak jakby się myją, czyszczą. <laughs> Super. Ale powiem wam jedno, jest tutaj taki smród, że już uciekamy.
taki odór. Spadamy stąd. Ciao.
Ciao. Oh, come on. Hello.
Przejazd tutaj tą ścieżką.
Bajka.
Powtarzam się, ale coś wspaniałego. Wybetonowana droga w dżungli. A po lewej jeszcze dodatkowo pola ryżowe.
W ogóle możesz powiedzieć o tym, że to jest droga oznaczona.
Tak, tak. W Google Mapach to jest droga, co prawda oznaczona jako droga piesza. Jakby ktoś chciał tu przyjechać, tu ma nazwę. Ale się zaczyna robić tak skocznie.
A robi się skocznie to wszystko przez to, że tutaj ta ścieżka to nie jest wylany asfalt, tylko to są takie betonowe bloki, płyty.
Płyty betonowe. Mhm.
I no niektóre się zapadają, niektóre nie i w związku z tym przerwy.
No erozja robi swoje, po prostu łamią się dodatkowo.
Tak.
I dlatego...
Więc co jakiś czas jest jakaś wyrwa. Mamy naszego słabeuszka. Tam to żółte pole.
Słabeusz, ja!
Mariusz Słabeusz.
Przypomnijcie sobie, jak wygląda Słabeusz.
Kim jesteś?
Jesteś Słabeuszem! Kim jesteś? Jesteś Słabeuszem!
Dobra, tam mamy to pole ryżu, yy, żółte. A tutaj obok jest pole. Początkowo też myśleliśmy, że to są pola ryżowe, ale nie. To są um, takie rośliny, z których wyplatają maty. Różne takie, wiecie, rzeczy słomkowe.
I co ciekawe, dzisiaj dowiedzieliśmy się, żeby te rośliny miały idealne warunki do uprawy, potrzebują mieszanki wody słonej i słodkiej.
To jest to. I słodkiej. Mhm.
A właśnie w delcie Mekongu
Taka jest.
taką można spotkać. A jeszcze woli wyjaśnienia. Jestem słabeuszem, ponieważ nie mogę napieprzać mimo słabego samopoczucia. Za to ta pani, ta pani
Kłamiesz. Nie, Mariusz, kłamiesz, ściemniasz jak nie wiem co. Jakie słabe samopoczucie? Powiedz jakie. Dzisiaj rano powiedziałeś mi, że trochę mnie w gardle drapie. I co? I tyle.
i przez to, że już później nic nie powiedziałem, <laughs>
Ale kumajcie to, że on cały czas dzisiaj śpi. Ja wstałam przed siódmą. No nie mówię, że i on ma wstawać przed siódmą.
to prawda, dzisiaj cały dzień śpię.
Ale no kuźwa, nie wiem, o której wstałeś, siódma trzydzieści, gdzieś koło ósmej. Po śniadaniu znowu drzemka. Przejechaliśmy, nie wiem, z pięć kilometrów, hamaki, znowu drzemka. Ja mam dosyć takiego podróżowania.
Za to ta pani widać, że wróciła
No nie, że mam super formę, ale no kurde, te trzy dychy dziennie to ja bym chciała robić.
do sił, staje się taką sekutnicą.
Nie sekutnicą, kuźwa. Ja chcę po prostu zwiedzać nowe, a nie siedzieć w jednym miejscu. I najlepiej spać.
Bo wiecie, nie? My nie siedzimy w jednym miejscu. Siedzimy w jednym miejscu, nie siedzimy.
Opowiadaliśmy wam o tych trawach. I tutaj są właśnie zbiory. To się dzieje na polu, a na drodze też praca wre. No, imponujące to jest. Muszę wam powiedzieć, że to pole, tutaj wlazam, jestem przy paniach, tu jest mokro. To jest wszystko skąpane w błoto wodzie. Strasznie długie są te trawy. Plus jest tego taki, że jedziemy tak późno, je, zbliża się zachód słońca, ludzie z pól wychodzą z plonami, różnymi pierdami i to jest bardzo widowiskowe.
Bye bye! Ludzie prawdopodobnie czekają na transport, żeby te wszystkie trawy na materace pozbierać.
Hello!
Xin chào!
Hello. Postanowiliśmy zobaczyć, jak dużą odnogi, jak dużą odnogi, jak dużą odnogę rzeki Mekong mamy do pokonania.
Akurat przepływa olbrzymia barka. Jakieś tam materiały budowlane, chyba ziemię, a może piasek wiezie. Jadąc tutaj ja byłam przekonana, że te kominy, które tam widzicie, takie stożkocycki, one będą tutaj przy brzegu i chciałam w końcu rozwikłać zagadkę, co to jest takiego. Ale okazuje się, że to wszystko mieści się na tej wyspie. Natomiast jest tutaj taka rampa pod daszkiem i widać, że są cegły, więc już mam potwierdzenie, że to jest cegielnia. I wczoraj byliśmy, prawda, przy podobnym kominie. Ja się zastanawiałam, czy taki zabytek, czy co, ale to są jednak kominy.
Prawda.
Oto.
Yummy.
Chłop zjechał prawie do rzeki. No teraz musi się wdrapać. Jak ci tam słaba łóżku?
Bardzo dobrze, moja ty wysportowana dziewucha. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie wspomniał o kokoskach. Tam na tej barce przewożą kokosy. Albo na tym statku. Yo, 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 tu już was Mariuszek Słabeuszek. Okazuje się, że nie jestem w stanie dalej jechać, dlatego szukam miejsca do spania.
Ale mamy, mamy hotel i całkiem nieźle wygląda. No to...
I tego, tego by się nikt nie spodziewał. Ulala, jakie ceny? dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy kosztuje nocleg. Albo na godzinę osiemdziesiąt tysięcy. Którą wybierasz opcję? Mhm. No, całkiem. Całkiem fajnie, chociaż trochę śmierdzi jak na mój gust. A światło możesz włączyć? Come on. Sympatycznie. No nic, idę zagadać z panią o jakiś mniej śmierdzący.
Pan mi robi bagietkę. A to są te wspaniałe szpadki z mięsa mielonego. Mmm, yummy. Ciekawe, czy mi też dał orzeszki. No tu są orzeszki. I teraz, teraz podgrzewa.
Ja zagrilluję. To jest mięso.
Pychota. A ten cały stragan z jedzeniem pana widzicie jest tuż przy drodze. A więc ludzie zatrzymują się na motorkach, biorą na wynos. Dwie minuty już mają żarcie w siatce. Żarcie w siatce i jadą do domu. Chyba nie powiedzieliśmy, bagietka będzie kosztowała osiem tysięcy, więc to czyni jakieś, nie wiem, złoty pięćdziesiąt, złoty sześćdziesiąt.
Chyba się nagrywa. Podjechaliśmy do apteki. Aczkolwiek ta apteka jest taka bardzo malutka i uboga.
Malu, malutka.
Ale pani skumała od razu hasło insulin.
Tak, bo po wietnamsku sprawdzałam insulina, to jest insulin. Yeah!
Nasz wietnamski has been improved.
Progres. No i w, ka w, każ w każdym razie nie, nie miała tutaj. Powiedziała, że w mieście. Będziemy pytać w mieście.
Co tutaj mamy, Ola?
O, how do you? Mm.
Mamy rękę pani, która przyniosła zupę dla mnie.
No to czas kolacji. Mariusz zamówił zupę hudiu ze swoimi ulubionymi przerośniętymi kawałkami mięsiwa.
Tak, ja mam dodatkowo taką teorię, że jak coś mnie bierze, jakieś przeziębienie, ból gardła, katar, ból głowy, to właśnie rosołek
Postawi cię na nogi, na pewno.
jest najlepszy na to.
A ja mam swoją bagietkę, która już mi prawie wystygła. I do tego poprosiłam tutaj u pani wywar, do którego wrzuciłam kiełki i no taka już prawie regularna zupa się zrobiła. A chciałam małą miseczkę wywaru, ale od przybytku głowa nie boli. Kochani, podobał się film? Łapa w górę. Czekamy na wasze komentarze. I jeśli nie zasubskrybowaliście naszego kanału, to serdecznie zapraszamy, aby być z nami na bieżąco. I z tego miejsca mówimy wam see you do następnego vloga. Pa, pa!
Pa, pa.